Siemaneczko, z tej strony Kerfild i witam was w kolejnym pack openingu z FIFA 21 na moim kanale. Oczywiście odbieramy sobie nagrodę za Division Rivals, za FUT Champions. Mam jeszcze jakieś paczuszki, które zdobyłem w międzyczasie, za drafciki. Także mam nadzieję, że spodobał wam się ten pack opening. Pierwszą dywizję i drugą rangę otrzymujemy dwie mega paczki za 55 tysięcy monet. No i oczywiście weźmiemy sobie nagrody za Mistrzostwa FUT. Pierwszy raz zdobywamy Golda 1, 22 do 8. Zawsze była elita, teraz pierwszy raz Gold 1. No zobaczymy, co dostaniemy do tego Golda 1. Muszę niestety troszkę roszady w składzie zrobić, bo ten skład już po prostu nie domaga, nie domaga, jak to się mówi, ale nic, bierzemy czerwone karty. Tutaj się raczej niczego nie spodziewam, jest Dumfries, ale on mi jest kompletnie niepotrzebny, nie, weźmy sobie tego Kamarę, po prostu tak, o, żeby sobie siedział w tym klubie i drugi czerwony pik to będzie Teixeira lub Arturo Vidal. No ten Vidal mi jest kompletnie niepotrzebny. Czy ten Teixeira jest w ogóle grywalny? No ten Teixeira nie wygląda aż tak dramatycznie. No nie wiem. Nie wiem, co już w sumie wziąć. Vidal, Teixeira. Nie, weźmy to Teixeira na razie po prostu i wyślijmy to sobie do klubu. Wszystko i możemy już rozpocząć legalnie pack opening. Niestety tylko 50 tysięcy monet nam doszło, nie tak jak standardowo 70. No ale cóż, zacznijmy od najbardziej po lewej stronie, złotą paczkę premium, paczka za 7,5 tysiąca. No i zobaczymy, co tutaj uda się trafić ciekawego. Odkąd wiemy, jak wygląda walkout, nie trafiłem jeszcze ani jednego. Taka ciekawostka, może lepiej, żebym nie wiedział, bo tak to trafiamy Fuenzalida na przykład. Dobry traf. Także no cóż, trzeba przejść do drugiej paczki. Duża złota paczka, no tylko trzech zawodników rzadkich, więc no tutaj nie, tu nawet nie ma co się spodziewać. Chociaż jest piłkarz rzadki, to już dobra informacja, ale niestety nic ciekawszego tutaj nie będzie. Mendorze. I nie ma co przedłużać, przechodzimy do trzeciej paczuszki. Złota paczka zawodników, tylko jeden świecący, także też nie spodziewamy się tutaj jakiegoś wielkiego szału. No i oczywiście tutaj nie pomyliłem się, mamy tym razem Gabriela Paulistę. No naprawdę te karty dzisiaj no na razie mnie rozbijają, ale to jest dopiero początek, powiedzmy, że to co najlepsze to dopiero przed nami, no reszta tak naprawdę bez szału. Przechodzimy do kolejnej paczuszki. I zaczynamy to, co rybki lubią najbardziej, czyli paczki są praktycznie same specjalne. No zobaczymy, co tutaj będzie. Paczka za 25 tysięcy monet. Czy tutaj może coś się wydarzyć? No niestety nic. Nadal tego walkoutu nie zobaczymy. No chyba trzeba znowu zrobić jakiś licznik. Może po następnym walkoucie zacznę robić licznik paczek i jeszcze przy okazji licznik wydanych monet. Ile wydałem, a ile, że tak powiem, tych walkoutów zdobyliśmy, bo to jest dramat czasem. Naprawdę ciężko tutaj cokolwiek trafić takiego sensownego. No widzicie, jak to wszystko wygląda. No złotą paczkę dostaliśmy. No super, że złotą paczkę dostaliśmy, ale ta złota paczka to jest naprawdę Nic nie warta. A sobie ją otworzymy od razu. No zobaczmy, co w tej wielkiej złotej paczce może być. Złota paczka, złota. No, świecący zawodnik. No to dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, że rzadki zawodnik, ale jak zwykle nic nie warty, czyli Mitsio Norweg z War. No i kolejna paczka za 25 tysięcy, tym razem druga od lewej, albo trzecia od prawej, zależy jak to woli, <laughs> jak to lubię mówić. I jest znowu o, świecący zawodnik, no ciężko, żeby w paczce z samymi rzadkimi kartami nie było, ale znowu to jest bez ekranów nawet, także sołcek. Powiedziałem sobie ostatnio, że już rano nie będę otwierał, w sensie, że sobie zamienię te pory i otworzę wieczorem, ale ponieważ nie mieliśmy nic ciekawego, tylko to Golda 1, mówię, a trudno, już otwórzmy te paczki, no i jak widać nic nie potrafimy trafić ciekawego, więc to była na pewno dobra decyzja. Kolejna paczka za 25 tysięcy monet, zobaczmy, co będzie w niej tym razem. No ten walkout chyba nie przyjdzie za prędko. Może za jakieś 200 paczek coś zobaczymy ciekawszego. No i znowu zaczynamy Hiszpanów trafiać, także wracamy do standardów. Ale tym razem nie z Ligi Hiszpańskiej, Fabian Ruiz, chociaż tyle, że z Serie A. No i kolejna paczka za 25 tysięcy. Tym razem otworzymy sobie złote paczki rzadkich kart przedsezonowe. Już otrzymałem je o pierwszej w nocy w poniedziałek, ale czekałem do tego pack openingu. No i dobrze, że poczekałem, bo możecie zobaczyć, że w tych paczkach nic nie ma. Ale wow, mamy ekrany i znowu ten Godin. O Boże, ten Godin prześladuje nas troszkę. Diego Godin, wiadomo, 2-3 lata temu świetny zawodnik, teraz już troszkę zszedł z tonu. Nie wiem, czy jest cokolwiek wart, ale oczywiście wszystko wysyłam zawsze na listę transferową. Może te parę tysięcy zawsze tam może wpaść. I druga paczka przedsezonowa. Zobaczymy, czy będziemy w stanie coś trafić. Okej, mamy tutaj... I jest chyba walkout, to chyba był walkout, z tego co kojarzę. Mamy brazylijski knockout, środkowy napastnik, czyżby to był Firmino? No oczywiście, my jak trafiamy walkout, no to musimy trafić Roberto Firmino. Także dziękuję za to, że wydałem te chyba 100 zł więcej za grę. Dostałem drugi walkout w tych paczkach, no i tym razem mamy Roberto Firmino, więc chyba trzeba licznik włączyć po tej paczce, bo jest ten walkout wielce wyczekiwany, nawet mi tutaj klip nagrało, chociaż nie chciałem, no ale fajnie, że mi nagrali, bo chyba oni wiedzą, że tak rzadko dostajemy te walkouty, że aż trzeba nagrać pamiątkę z tego wydarzenia. Także po dobrej paczce przechodzimy do... Nie no, weźmy sobie mega paczkę rzadkich kart, bo te paczki za 100 tysięcy, szkoda, żeby tam nie było nic. Chociaż nie, no dobra, ryzykujmy, weźmy sobie paczkę za 100 tysięcy, otwórzmy od razu po walkoucie. Może być tutaj dramat całkowity, ale to nic. Tak, nie ma walkoutu. Tak myślałem, że tak to się skończy. Jest ekran. O kurczę, z Grecji.
To jest Manolas. Kostas Manolas, w ogóle zapomniałem, że takie karty są w tej grze. 82 tempa. No, rok temu to była potężna karta na początek gry, bo miał 85 punktów overall. No teraz to wygląda dramatycznie. No powiedzmy, że nawet nie chcę się wypowiadać na temat tych kart. Powiedzmy, że przemilczę i przejdziemy po prostu dalej. Sami widzicie, co to w ogóle ma być. Także może to była błędna decyzja, ale to nic. Lecimy z paczką za 55 tysięcy monet. Może tutaj uda się coś trafić ciekawszego. I niestety, niestety byłoby zbyt pięknie, jakby były jakieś walkouty, ale znowu ekranik, to nam się zaczyna podobać, że te ekrany zaczynają wylatywać, tym razem Artur z Juventusu Turyn, tak zwanego oczywiście Piemonte Calcio w Fifie, ponieważ nie ma licencji. No jest ok, zobaczmy, czy coś tu jeszcze było. No mamy Aurier, mamy Czapę, Arnautowicz. No karty już praktycznie nic nie warte na tym etapie gry, ale zawsze fajnie, że jakieś 80 overall, a nie same 75. No i przechodzimy do drugiej paczuszki. Mega paczka rzadkich kart, paczka za 55 tysięcy monet i mamy walkout, a więc jest coś ciekawego. Zobaczmy, co tutaj się uda trafić. Portugalia, napastnik, Piemonte Calcio, Cristiano Ronaldo trafiony. Coś nieprawdopodobnego. Cristiano Ronaldo Elvicio. To jest niesamowite. Co tutaj się wydarzyło w tym momencie? To ja nie mogę tego pojąć. Unbelievable. Trafiliśmy Cristiano Ronaldo. A tak myślałem, szczerze mówiąc, myślałem 2 dni temu, kurczę, a nawet jakbym teraz trafił tego Cristiano Ronaldo, to nawet nie wiem, czy wrzuciłbym to jako coś specjalnego na kanał, bo ile ten Ronaldo? Z milion jest warty, a tutaj trafiamy Ronaldo. Coś nieprawdopodobnego. Oh my god. Cristiano Ronaldo trafia do naszego zespołu. No nie wiem, czy możemy tutaj coś jeszcze więcej powiedzieć. Tak jest, ponad milion warty, 1 150 000 gdzieś warty jest Cristiano Ronaldo. I wiecie co? Mieliśmy ten Mbappé, miałem robić Mbappé Neymar, ale chyba damy Cristiano Ronaldo do tego składu, ja nie wiem. Naprawdę, ja jestem przekonany, że ten Ronaldo zrobi więcej chyba niż ten Mbappé na ataku. Mbappé jest super na skrzydle, ale Ronaldo, no Ronaldo klasa w sobie, a więc jednak ten Gold 1. Widzicie, po co było się męczyć? Elita, elita, elita co tydzień, wbijamy Golda 1. Oczywiście to jest paczka za Division Rivals, aczkolwiek, no, przyczyniliśmy się też do tego, że słabsza ranga, więc EA nas wynagrodziło, bo oni lubią wynagradzać. Widzieli, o, wbija elitę, a teraz nagle wbił Golda 1, trzeba mu pomóc wrócić do elity, tak? No to dajemy Cristiano Ronaldo. To jest pierwszy mój traf Cristiano Ronaldo w oficjalnej Fifie, bo wcześniej Cristiano Ronaldo trafiłem tylko w FIFA World, czyli nawet w takiej Fifie, którą możecie nie kojarzyć, bo ta FIFA jakieś 5 lat temu w ogóle została zdjęta. No, pięknie, pięknie. Dziękuję Ronaldo, że go trafiłem. Mogę teraz dać do tytułu, że trafiłem Cristiano Ronaldo, także to mi się podoba, to mi się podoba. Dziękuję ślicznie i przechodzimy do następnej paczki. Uhu, I feel good. Uuu, O, naprawdę emocje są gigantyczne. Ja nic nie mówię, ja już nic nie mówię. Trafiliśmy Cristiano Ronaldo, więc <laughs> już naprawdę droższej karty, no jak na moje predyspozycje nie dało się trafić. Nawet nic tu nie mówię, że już nie ma tego walkoutu. Nie ma co się denerwować, no bo to nie było nawet co oczekiwać, ale i tak jest 85 overall, jest Leonardo Bonucci, także fajnie. Trafiamy dobry overall, pewnie warty tam z 5-6 tysięcy, 8, nie wiem nawet, ale czy do jakiegoś SBC jest potrzebny. Do tego z Jimenez, Party, no myślę, że weźmiemy parę tysięcy, do tego Kunadę, tak zwanym. Tu już w duplikatach tak naprawdę nic nie ma ciekawego, także takie karty trafiamy w paczce za 100 tysięcy monet. No i przechodzimy do paczki z informem. Tak, zrobiłem sobie taką niewymienną paczuszkę. No zobaczymy, co tutaj się da trafić. Jeden inform to jest takie zadośćuczynienie za to, że nie ma paczki z informami. Ale niestety nie ma walkoutu, więc to będzie jakiś dramatyczny overall. Mamy Gana, SPO, i znowu ten Kudusz z Ajaxu. O Boże, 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 ale ten Kudusz nas lubi. Ajajaj, szkoda, szkoda, że nie udało się nic tutaj lepszego trafić, ale to nic, bo jeszcze mam jedną paczkę w zanadrzu, ostatnią w tym odcineczku. Już wam pokazuję, jak to się stanie, że ją dostaniemy. Otóż mamy już bardzo dużo czerwonych informów, a co za tym idzie, możemy sobie pozwolić, aby zrobić tutaj paczkę z niewymiennym 86 plus czerwoną kartą. A teraz trafiliśmy dwie dramatyczne te czerwone karty, więc wyszukamy sobie po, bardzo prosimy, złota mistrzostwa FUT, Teixeira, pyk, Kamara i wymieniamy sobie, damy sobie za tego Hummelsa. Hummelsa sobie zostawiłem, bo dobry overall ma, a resztę możemy spokojnie. O kurczę, o kurczę, bo teraz nam się ocena nie zgadza. Czyli musimy tego Hummelsa dać niestety, bo mamy za niską ocenę. Okej, to sobie zostawimy chociaż Teixeirę, bo Teixeira może nam chociaż do składu pomóc. No nic, dobra, ten Hummels poszedł, no troszkę się przeliczyłem, bo nie zauważyłem, że trzeba 81 ocenę. No trudno, nic z tym nie zrobimy, to nie ma znaczenia. Tutaj sobie dajemy zgłoś skład, tak, możemy ich wyrzucić, nie ma problemu z tym, z borowikami. No i zobaczymy, co tutaj się uda trafić. Trzeba było praktycznie elity wbijać, żeby mieć tych pików sporo, ale zobaczymy, czy tutaj się uda to zrobić ciekawego. Zobaczymy, co się da trafić. 86+, to jest naprawdę dobra ocena. To już jest dobry piłkarz. Pewnie Hummelsa nam zwróci. I kogo jeszcze? Oj, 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 Alberto Guerreiro i oj, Ożabajal jakiś, chyba, nie wiem, jak to się czyta. Także no tutaj dramatycznie, no weźmy sobie tego Alberto chyba, bo gdybym robił skład pod Cristiano Ronaldo, bo nie jestem pewien, co ja teraz będę robił tak naprawdę, jaki skład, czy jakaś ikona wleci, itd., itp. Nie mam pojęcia, co tutaj się teraz wydarzy w moim składzie, dlatego po prostu weźmy sobie tego Alberto, bo być może mi się przyda do jakiegoś tam Ronaldo, do ustawienia czegoś, więc jak najbardziej ten piłkarz wydaje mi się, że będzie pomocny. A teraz jeszcze zobaczmy sobie składzik mój, jak wygląda. Tutaj będą ogromne zmiany. Tym składem naprawdę grało mi się kiepsko teraz. No nie wiem, tutaj Ten Mbappe nie robił aż takiej dużej różnicy. Ogólnie tutaj było wszystko takie odczuwalne, troszkę gorsze. Możliwe, że sobie teraz zrobimy tego Ronaldo. Kurczę, nie wiem, czy mi monet wystarczyło na takie roszady, bo najchętniej bym chciał Mbappe dać tutaj w miejsce Valverde i tutaj Neymara. To by była najlepsza zmiana, jaka by mnie tutaj czekała, ale chyba się nie uda czegoś takiego zrobić. A jak sobie damy wyszukaj zawodnika w klubie, to zobaczymy, co nam się pierwsze wyświetli. Tak jest, CRISTIANO RONALDO. No, niesamowite, pierwszy właściciel. Nigdy nie trafiłem CRISTIANO RONALDO, dlatego to jest jeszcze piękniejsze. I możemy właśnie takim obrazkiem, czyli CRISTIANO RONALDO, zakończyć ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że się nie zawiedliście, no ale w sumie już po tytule widzicie, co trafiłem, więc no nie mogliście się zawieść. Dziękuję ślicznie za obejrzenie. Trzymajcie się, do następnych materiałów. Na razie!